Na pewno pamiętacie ten motocykl z zeszłorocznej EICMY albo z filmu, który właśnie na EICMie nagraliśmy, czyli Scrambler na dziesięciolecie powstania tego modelu we współpracy z Rizomą. Unikalny, kolekcjonerski i przede wszystkim piękny motocykl, o którym dowiecie się wszystkiego z tego filmu. Zapraszam. O Scramblerze na kanale Moto Mio mówiliśmy już bardzo dużo. Tak naprawdę pojawiły się tutaj wszystkie możliwe edycje. Znamy ten silnik Desmo Duo 78 koni, znamy to zawieszenie, znamy, jak ten motocykl się prowadzi, jaką ma pozycję. Jeżeli nie, no to odsyłam Was do wszystkich filmów, które zamieszczamy tutaj w opisie. Natomiast w tym wypadku skupmy się na tym, jak ten motocykl wygląda. Oczywiście Scrambler sam w sobie potrafi cieszyć oko i łączy zarówno tą sztukę użytkową, taką charakterystyczną dla Włochów, jak i po prostu piękno motoryzacji. No, wspaniała sylwetka, pięknie poprowadzony silnik z pięknie poprowadzonym wydechem, także tutaj no, naprawdę może się podobać, ale w przypadku Rizomy zostało to wywindowane na jeszcze wyższy poziom. Ja myślę, że tutaj w tym motocyklu przede wszystkim robotę robią zestawienia kolorystyczne. Mamy oczywiście czerń, mamy biel i te przetłoczenia tutaj białe na baku naprawdę dodają takiej smukłości, lekkości, zwłaszcza z perspektywy kierowcy, ale również myślę, że to dobrze widzicie. No i wykończenia, które sam producent nazywa rose metal, czyli właśnie takie delikatnie załamujące się w róż miedziane segmenty. Znamy tutaj je z silnika, z podnóżków, również z tego przodu. Całość absolutnie wygląda fenomenalnie, wspaniale i już pierwszy rzut oka potwierdza, że mamy do czynienia z unikalnym motocyklem. I tutaj ważna rzecz, to jest ściśle limitowany motocykl. Jedynie 500 egzemplarzy powstanie go na cały świat. Ten to jest 127. Natomiast współpraca z Rizomą to nie jest tylko kwestia kolorów, to jest przede wszystkim kwestia dodatków, które tutaj zostały zamontowane. Mamy oczywiście akcesoryjne podnóżki, akcesoryjne klamki. Znajdziemy tutaj sporo takich smaczków, między innymi też osłony deki. No myślę, że tutaj można spędzić chwilę tylko po to, żeby sobie wszystkie te dodatki znaleźć. One tworzą wspaniałe takie poczucie detali w tym motocyklu, czyli od ogółu do szczegółu mamy tutaj coś, co jest dopięte na ostatni guzik. Ja myślę, że warto przyjść do nas do Moto Mio na Zakopiańską 171A w Krakowie, żeby ten motocykl zobaczyć na żywo. On jest co prawda już sprzedany, zresztą z tego co kojarzę wszystkie zostały już sprzedane, natomiast jeszcze chwilę będzie tutaj u nas stał, więc jeżeli chcecie nacieszyć oczy, to przyjdźcie tutaj do nas na parter do salonu Ducati. Jeżeli macie o niego jakieś pytania, będziecie mogli je zadać na bieżąco Krzyśkowi, który o tym motocyklu i zresztą nie tylko o tym, ale generalnie o Ducati wie wszystko. A jeżeli macie pytania jakieś tu i teraz, to zadajcie je koniecznie w komentarzach. Dajcie kciuki w górę, obserwujcie nasz kanał i widzimy się w Moto Mio.